Cześć, siemano, jestem Marcel, witajcie w kolejnym skrzydłowym na moim kanale. To już się mnie pytali z zagranicy, czy to prawdziwy kanał z YouTube'a. Więc tam zostaję. Gdzie on jest? Ale napisałem mu, że film się pojawił w momencie, jeżeli go wygram. <laughs> To nieźle idzie na razie. O to chodzi. Ostatnio czekałem. Grałem cały czas na Nuke'u i dopiero za szóstym razem udało mi się, bo dostawałem takich typów, którzy nie ogarniali gierki. To chyba go słyszałem. Tak mi się przynajmniej wydaje. A jednak nie. Właśnie. O Jezus. Tak też można. <clears throat> No i dzik miłości. Uwielbiam to robić. Oj, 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 oj. Minus 8. Minus 8, myślnik 0, super. No ostatnio ma tyle samo HP co ono. Mógłby ugrać to. Ja w niego jeszcze wierzę. On co zrobi teraz? Come on, gościu.
Ale fart, ale szczęście mamy. To w ogóle miałem dobrze ustawioną kamerę? Nie wiem teraz, ale dobra. To jemu tak podskoczył ping. Myślałem, że to u mnie tak zlogowało. A, on tutaj był i mi jeszcze je pozwolił na to, dobrze, że przynajmniej ugrał, ale pozwolił mu na to, żeby mnie zabił w momencie, gdy plantowałem pakę. O co tutaj chodzi? Trochę niefajnie. Dobra, szybko coś kupię. Jak on to zrobił? Jakim cudem? 5-3 to powinno być co najmniej 6-2. No, laki trochę. Kurde, nie wytrzymam. I znowu robią comeback. Nie, nie wytrzymam. Po prostu nie wytrzymam. Jak miałem fajnego killa, to zobaczyłem, że nie mam od pauzowanego meczu. A w momencie, kiedy ginę, to stoper leci mi. Odpauzowuję. Co on robi? O, to mi się podoba. To mi się podobało. Co on miał za bany Albo mi się zdawało? <laughs> Nie wiem.
Mam o 2 kile mniej od niego, ale za to 3 punkty więcej, dzięki czemu to ja go kieruję. Jestem ciekawy w ogóle, co to jest. Nie wiem, z kim gram, z Niemcem? <sighs> Somebody will reach 1 million subscribes. Chciałoby się, chciałoby się. I believe. Chciałoby się mieć tyle. <laughs> Nie, do tego jeszcze daleka droga. Czy to był Zeus wtedy, czy co? Nie wiem. Co tu się dzieje? Pierdziele, nie. Tak spieprzyć to tylko ja mogłem teraz. Normalnie granaty od Pago, nie? Tak samo jak on to robił. Dobrze, mamy siódmą rundę. Przynajmniej tyle. Ale chcę przez top mida. A ten co tutaj się tak skombi... Mi to ktoś wytłumaczy, jak to jest, że zostawiam komuś 6 HP, a gość jest na hita. Jak to jest możliwe? Po prostu jakim cudem? Ale tak poza tym to ewidentnie gościu może wykierować ten mecz. Niespodzianka. No i Ksema to ja nie chcę. Wziąłem tutaj ten wykrzyknik chyba. Ostatnia runda należała do mnie. Najwięcej strzałów znowu w głowę.
Kolejny awans. I to jeszcze na odcinku. Awans jeszcze na odcinku. Dobra, słuchajcie, łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Do następnego. No i siema.